Przed obejrzeniem filmiku nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Projekt Natura. Jeśli klikniecie w ikonę dzwonka, już zawsze, kiedy pojawi się nowy film, dostaniecie powiadomienie. Nie zapomnijcie zostawić po sobie ślad w komentarzach. Większość z nas, kiedy zauważa u siebie pierwsze białe włosy, nie jest z tego faktu zbyt zadowolona. Na szczęście w dzisiejszych czasach są one coraz bardziej akceptowane, a nawet przez innych podziwiane i wiele osób decyduje się zachować swój naturalny kolor włosów. Tak czy siak pierwsze kilka białych kosmyków na naszej głowie nadal może być dla wielu szokujące, a dla niektórych pewnie uciążliwe. Zwłaszcza młodzi ludzie próbują różnych sposobów na ukrycie zmieniającego się na ich głowie koloru włosów. Ale czy zastanawialiście się, dlaczego właściwie nasze włosy stają się białe? Podobnie jak nasza skóra, nasze włosy zyskują kolor dzięki pigmentowi zwanemu melaniną. Z biegiem czasu, kiedy się starzejemy, nasze ciało naturalnie traci zdolność do wytwarzania tego pigmentu i czy tego chcemy, czy nie, pojawiają się u nas białe włosy. Aktywność melanocytów z wiekiem nieuchronnie się zmniejsza, a nasze ciała w naturalny sposób przestają wytwarzać melaninę. Ponadto na siwienie wpływają również inne czynniki, takie jak predyspozycje genetyczne, złe odżywianie, fluktuacje hormonalne, palenie tytoniu, zanieczyszczenie powietrza, stres, niewłaściwe używanie produktów do pielęgnacji włosów i niektóre choroby, takie jak przewlekłe przeziębienia, infekcje zatok czy zaburzenia tarczycy, które również mogą wpływać na pojawianie się u nas białych włosów. Według naukowców każdy mieszek włosowy ma zegar melaniny, który wpływa spowalniająco na wytwarzanie się melaniny, powodując tym samym utratę koloru naszych włosów. Zamiast próbować zatuszować swoje włosy sztucznymi barwnikami, spróbuj użyć tego naturalnego środka, który składa się jedynie z dwóch składników. Żel aloesowy. Żel aloe vera świetnie wpływa na skórę głowy, ponieważ witaminy w nim zawarte mają moc antyoksydacyjną i działają łagodząco na wszelkie podrażnienia. Ponadto żel aloesowy doskonale wpływa na przetłuszczające się włosy i ma zdolność naprawy uszkodzonych kosmyków, na przykład w wyniku używania silnych chemicznych produktów do ich pielęgnacji, jak na przykład farby do włosów. Witamina E. Niektórzy badacze twierdzą, że proces starzenia się jest ściśle związany z wytwarzającym się w naszym organizmie stresem oksydacyjnym. Witamina E odgrywa tu ważną rolę, ponieważ chroni przed działaniem wolnych rodników, które są głównym winowajcą tego zjawiska. Co więcej, witamina E wspomaga zdrowy wzrost włosów.
Oto jak wykonać świetną maseczkę odżywiającą włosy i wpływającą pozytywnie na produkcję melatoniny. Wyciśnij do miski 2 łyżeczki żelu z aloesu, po czym dodaj do niego zawartość kapsułki witaminy E. Następnie dokładnie wymieszaj ze sobą te dwa składniki, po czym wmasuj maseczkę w skórę głowy i pozwól jej zadziałać przez całą noc. Warto do tego celu nałożyć na włosy czepek kąpielowy. Po przebudzeniu dokładnie umyj włosy. Po to, aby zobaczyć wyniki i powoli przywrócić pigmentację włosów, powinieneś powtarzać tę czynność każdego dnia. Jeśli wypróbujesz ten sposób, koniecznie opowiedz nam o efektach, komentując ten filmik. Jeśli podobał Wam się filmik, nie zapomnijcie zostawić suba, lajka i komentarz. Zapraszam do oglądania innych filmików Projektu Natura, do których linki znajdziecie po prawej stronie i pod filmikiem. Zapraszam również do zakupów w sklepu Projektu Natura. Serdecznie pozdrawiam i życzę dużo zdrowia.